Freund, no znakomity sezon w ostatnich tygodniach reprezentanta Niemiec. Awans na trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Wygrywane konkursy albo miejsca na podium. No brakuje mu tego medalu, bo nie było go na Igrzyskach Olimpijskich. Tutaj walczy. No i wydaje się, że z ogromnym powodzeniem walczy Severin Freund o to, aby medal mieć. Będzie liderem. O, bardzo dobry ten skok także w trudnych warunkach. Prawie metr na sekundę z tyłu skoczni, a on osiąga dobry rezultat. sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, półtora metra bliżej niż Noriaki Kasai, dużo bliżej niż Koudelka, no ale miał nad nimi oczywiście sporą przewagę z pierwszej serii, no i oczywiście będzie liderem. Noty od sędziów dosyć rozbieżne, od osiemnastu i pół do dziewiętnastu i pół punktu. No, wydaje mi się, że osiemnaście i pół może troszkę za mało, bo jednak stylowo ładnie skacze i poprawnie ląduje Severin Freund. Za wiatr dodane czternaście i osiem dziesiątych. Będzie na pierwszym miejscu Severin Freund. Jego przewaga nad Bardalem to jest